Siemanko widzowie, witam was w pierwszym pełnoprawnym openingu na tym kanale z pełnej wersji gry. Mam kilkanaście paczek przygotowanych, bo nie chcę na razie tych FIFA Pointsów ruszać, tych cztery tysiące sześćset na stłuocze bym to zostawił, ale są jakieś paczki za siedem i pół, jest paczka za pięćdziesiąt, są dwie paczki za stówę, także naprawdę, naprawdę myślę, że będzie nieźle. Mam też tych sześćdziesiąt osiem punktów za momenty, trochę tego nafarmiłem, bo za to można też odebrać paczki. I te paczki są wymienne, ale o tym za chwilę. Zostawcie łapkę w górę oczywiście, drodzy widzowie, jeżeli wam się materiał spodoba, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subujecie i uważacie, że ten kanał na to zasługuje. Sprawdzajcie linki w opisie, Discord, Instagram, a jeżeli chcecie razem ze mną zarabiać naprawdę fajne coinsy, jak i z innymi patronami, to zapraszam do linku w opisie, tam można dołączyć poprzez Patronite naszej handlowej grupki. Wczoraj jakieś sto koła wpadło, mam dziewięćdziesiąt pięć w coinsach, trochę kart na liście, więc jak to się wszystko sprzeda, to będzie ponad sto pięćdziesiąt nawet, no a składzik naprawdę, naprawdę zacny, wszystko wymienne, sobie zarobiłem na to i kupiłem po naprawdę świetnych cenach. Sami zobaczcie, ile teraz kosztują, także, także zapraszam bardzo, bardzo serdecznie, kto chce dołączyć. No ale widzowie, trzeba coś fajnego trafić, także, także jedziemy z paczkami. No i najpierw te paczki za momenty i te paczki są ogólnie wymienne. Nie zajęło mi to jakoś bardzo długo czasu, bardzo dużo czasu, więc w porządku. Paczki sezonowe sobie weźmy. Na sam początek otworzymy tą paczkę powitalną, bo to jest jakby paczka za siedem i pół tysiąca, a tylko trzy, trzy te gwiazdeczki były potrzebne. No i duża złota paczka piłkarzy premium tutaj. No, coś naprawdę fajnego może wpaść. Ale najpierw paczka powitalna, wybieramy i kupujemy. I co w niej znajdziemy? Jest karta, nie ma karty rzadkiej, a to szkoda. Ale czas na dużą złotą paczkę piłkarzy premium, od razu się otwiera. I co mamy? Mamy coś ciekawego? Zaświeciło się światełko. Nie wiem, czy to jest walkout, czy są ekrany. Chyba, chyba to niestety tylko kobel. osiemdziesiąt trzy. Ja nie wiem ogólnie jeszcze, jak tutaj walkout działa, nie chciałem sobie tego oglądać, żeby nie spoilerować. No ale kobel, widełki zepsute, ten Keita też nie za dużo warty, ten Portu. Dobra, ja to wszystko sobie wyślę do klubu po prostu i później sobie ogarnę te karty, nie? Żeby, żeby teraz to za dużo czasu nie zajmowało. No ale jedziemy dalej, mamy paczuszki w sklepie. Zacznijmy od tej za siedem i pół. Co będzie w tej za siedem i pół? Nie ma nic w tej za siedem i pół. Jakby coś, to wszystkie te paczki mam za zadania, za granie meczy, za zadania. No i, i fajne są te paczki, bo, bo są darmowe, ale zobaczymy, jak będzie drop w nich. Na pewno polecą z tego karty pod S B C hybryd ligowych i narodowych. Nie wiem, czy to dzisiaj od razu robić, czy tego jeszcze nie robić. Czy tych paczek za hybrydy sobie po prostu na Ones to Watcha nie zostawić, bo wiadomo, zawsze warto sobie dać szansę na trafienie tego Ones to Watcha. No ale w tej paczce nie ma, nie ma nic. Jeszcze jest ta paczka piłkarz na wypożyczenie i niewymienny inform przed sprzedaż, to sobie otwórzmy. Jakby Saliba poleciał albo Sonic, Ale nie poleci, bo widzę, że nie ma tu nawet żadnych flar. O proszę, Pulisic, z rzadkiego piłkarza osiemdziesiąt, sorry, siedemdziesiąt pięć plus, ale no niestety nic jest nie warty i raczej się nie przyda. Pierwszy niewymienny duplikat, oj oj oj. No ale teraz widzowie zostały ciężkie, najcięższe działa. Dwie paczki za stówę i jedna za pięć dyszek. No w tych paczkach naprawdę liczę na jakieś niezłe trafy. W pierwszej nie wiem, czy mamy walkout dalej, ale to będzie Chiellini, to nie jest nawet Chiellini, to jest Bonucci osiem cztery, ale pamiętajmy, że poza tym Bonuccim coś tu może być... No Godfrey, no nie wiem, czy nim zagram, jeżeli chodzi o niewymienny skład, ale... No ale w tej paczce <laughs> nic ciekawego niestety nie ma. Podmieńmy duplikaty, niestety niewymienne dwa trzeba squicksellować. No i paczuszka za stówkę, paczuszka za stówkę, jedna z dwóch. No tutaj to naprawdę, no coś, niech coś wypadnie, coś fajnego. Zobaczmy więc. Gulasz, gulasz wypadł. osiem pięć, gulasz. No a poza gulaszem też nie ma żadnych fajerwerków. Jakiś Firmino, Inaki Williams, Martinez, ten, oj nie. No Martinez coś tam nie warto, ale ten Gvardiol też nie jest złą kartą. Leno, no i Osimhen niewymienny, wymiennego mam z popsutymi widełkami. Nikt mi go raczej nie kupi, ale, no ale sobie go wystawię. No i teraz ostatnia paczka za stówę. No widzowie, musi coś tutaj wypaść. Proszę, bardzo ładnie, proszę, co będzie? Włoch jakiś, S P D, Tonali, okej. No osiem czwórka z paczki za stówę. No, no, no nie jest to za wysoki overall, ale Tonali to jest naprawdę fajna karta. Jest też Koke, który no, w miarę grywalny jest. No i chyba poza tym Tonalim to nie ma czego tu szukać. Jeszcze tam Ake był. Ale no okej, tego Tonaliego weźmy sobie na listę, wystawmy transferową. Ma widły do dziesięciu ka i go nie ma na rynku, więc nie będę go teraz sprzedawał. Duplikaty oczywiście, że podmienimy. Areola, wymiennego miałem w składzie, to, to chociaż tyle z tym Tonalim. Nie no, jestem troszkę niezadowolony z tych paczek, widzowie. Więc otwórzmy za FIFA Pointsy cztery paczki, bo resztę na Ones to Watcha zostawimy. Cztery paczki otwórzmy teraz, oczywiście za te FIFA Pointsy z wersji Ultimate. Może w tych paczkach się poszczęści, ale w pierwszej no nie poszczęściło się. Ostatnia paczka za FIFA Pointsy na dzisiaj. Kompletnie nic nie było w poprzednich, a w ostatniej coś może będzie... No jednak nie, jest to tylko Dzeko <laughs> osiemdziesiąt cztery. Ciekawe, czy on ma popsute widełki w ogóle. No ma, no to do klubu go wezmę. Ale nie no, widzowie, tak tego nie zostawię, no przecież nie może kompletnie nic nie wpaść. Ja chyba zrobię te hybrydy narodowe dzisiaj, a hybrydy ligowe i hybrydy Ligi Narodów zostawię na te Ones to Watch razem z FIFA, z czteroma tysiącami FIFA Pointsów, bo no, no jak to tak, nic zupełnie nie trafić? Poza Tonalim, no to niby nie jest nic, ale bez przesady. Dobra, zrobiłem trzy paczki, widzowie, więc lecimy. Najpierw tą paczkę z jednym rzadkim zawodnikiem, tu zapewne nic nie będzie.
No właśnie. Jak coś, to nie wydałem na to ani coinsa, wszystko miałem z klubu. Chciałem jeszcze zrobić to S B C dookoła świata w hybrydach narodowych, tylko brakło mi dosłownie jednej karty, a nie mogę jej kupić, bo wystąpił problem z E A. Za dużo kart licytowałem, za dużo kupiłem i dostałem sofcika i jeszcze mi się nie skończył, także, także nie wiem, czy dzisiaj to zrobimy, ale paczka za pięćdziesiąt tysięcy jest, więc zobaczmy, co w niej znajdziemy. Oby coś dobrego, oby coś fajnego, grywalnego. No, Martinez no, nie wygląda na jakąś super kartę, ale może w środku jeszcze coś znajdziemy. Jest Inform, jest Fred. Fred to kosztuje ile teraz? sześć tysięcy jakieś, dobra. No ogólnie nie jest jakoś mega super, nie jest też jakoś słabo. Dobra, jakoś to pomieszałem i zrobiłem ostatni skład w hybrydach narodowych, na które nie wydałem ani jednego coinsa. Także jestem naprawdę bardzo z tego zadowolony, że udało się to zrobić za darmo. Także odbieramy paczuszkę za pięćdziesiąt pięć tysięcy oraz za stówkę za całą grupę. No i tutaj to już naprawdę, no liczę na coś, liczę na coś fest, ale jak będzie, oczywiście zobaczymy. Najpierw mega paczka rzadkich kart, ocena minimum osiemdziesiąt trzy, ale będzie więcej, na pewno będzie więcej, musi być więcej. No jest osiemdziesiąt cztery Castells, ale za tym Castellsem może się coś fajnego ukryje, Gosens, Todibo, no... Nie są to karty, które są szczytem marzeń, jest myśliwy. No a w duplikatach same niewymienne ziuty, także no niestety do Quicksellu, ale paczka za stówę, widzowie, to jest nasza szansa, ostatnia szansa na trafienie jakiejś świetnej karty w paczce za sto tysięcy. Już liczyłem na Winicjusza, ale jest Alisson osiemdziesiąt dziewięć overalla. No i nie jest to na pewno zły bramkarz, on chyba nawet do pierwszego składu wleci. A poza Alissonem, Duarte, Kostic, Fernando, no Semedo, nie są to jakieś złe karty w duplikatach, same chyba niewymienne. Kobel akurat wymienny, Pique niewymienny, Gaja niewymienny, niewymienny i on chyba też będzie nie, on wymienny akurat, to weźmy na listę. Ale nie no, kurczę widzowie, muszę wam powiedzieć, że nie jest tak źle, przynajmniej mamy kartę, która nam się do składu przyda, więc, więc to na pewno na plus i możemy sobie ją w tym momencie chyba wrzucić. Mam nadzieję, że nadal będę miał full zgrania. No jest nadal full zgrania, to na Liemu tylko pozycję zmieniłem, bo no trafiłem go niewymiennego, więc wymienny poszedł na listę, a ten miał złą pozycję, znaczy złą, no, no na tej był bez zgrania po prostu, ale prezentuje się to naprawdę zacnie. Jakby tutaj jeszcze wjechał Tomori z jakiejś paczki niedługo, to byłby hit. Zresztą i tak ten skład w następnych dniach prawdopodobnie, a raczej graniczy to z pewnością, bardzo, bardzo mocno się zmieni, bo niedługo chciałem sprzedać tego Jotę z inwestycji, tego Diaza, tego Salibę dalej będę trzymał, ale tego Dybale też bym chciał sprzedać. Tonaliego też sprzedam, ale tutaj mam niewymiennego, więc możliwe, że on zostanie, no i tego Teo też chciałbym sprzedać, nie?
Więc, więc zobaczymy, jak to się będzie zmieniało, ale teraz pyknijmy sobie jedno spotkanie w Rivalsach, bo trzeba dobijać wygrane mecze, trzeba dobijać ligę na nagrody, bo przypomnę, że za to są wymienne paczki za te Rivalsy, za nagrody, które mogą naprawdę namieszać w czwartek. No i za siódmą ligę już jak wbijemy i dostaniemy ulepszenie, znaczy dostaniemy, wbijemy siódmą ligę i ulepszenie, to dostaniemy naprawdę niezłe paczki, bo mega paka wymienna i złota paka zawodników premium wymienna to przynajmniej piętnaście tysięcy dodatkowej kaski do budżetu, jeżeli zupełnie nic nie trafimy, żadnej karty nawet wartej tysiąc pięćset monet, a taką trafić chyba nie będzie ciężko w tych paczkach. A teraz polećmy z pierwszym spotkaniem oficjalnym na odcinku w FIFA dwadzieścia trzy. Sprawdźmy skład przeciwnika, miło by było, jakby się on za chwilę załadował, nie będę tego pomijał, bo jestem ciekawy, jaki typ ma, jaką typ ma jedenastkę. Proszę bardzo, Aduero, Kalulu, Ibanez, Lazzari, Pellegrini, Tonali, Chiesa, Lozano, Deulofeu, McKennie, Spinazzola. No nie jest to zła, fajny starterek Serie A, mi się tam on podoba. No i co, widzowie, lecimy z tematem. Mam nadzieję, że nie zlamię totalnie, bo jakoś za dobrze nie gram w tą FIFA jeszcze. Zresztą, zresztą pewnie jak wielu z was, no bo trzeba się tej gierki nauczyć, a wcześniejszego dostępu no nie miałem, żeby sobie coś nie coś posprawdzać, ale mamy pierwszą akcję Diego Jota i już mamy jeden do zera. Ogólnie to strzały z fałsza są strasznie O P, także polecam, polecam strzały z fałsza. Ale mu dał piłę, to nie może się skończyć bramką. Dobrze, Alisson. Znaczy dobrze, że gościu loba zepsuł. Luis Diaz zamieszał delikatnie obrońcą. Spróbujmy Rainbow i wolej. Powinno to wejść. Łe, co Konate zrobił? Czemu mu się od nóg odbiła i, i wpadła do Lozano pod nogi? No, jeden jeden, ale może jakiś kick-offik? Nie, no kick-offy nie, trochę zagrałem i ani razu, ani z mojej strony, ani ze strony przeciwnika nie było kick-offa, więc czyżby, czyżby kick-off został naprawiony? Czy tylko u mnie nie mogę, nie da się tego kick-offa zrobić? Możecie dawać znać oczywiście w komentarzach. Na Pawełka Dybale, ależ to była piła, tylko pytanie, czy my coś ciekawego z tego zrobimy. Ibanez prawie to wyjął, ale jest Luis Diaz fałsza! No prawie. Oj, ale tutaj mnie gościu porobił, no też wyszedłem tymi obrońcami i kurczę, bramka stracona i może, może być ciężko, bo coś nie mogę akcji dobrej sklecić. Luis Diaz może w końcu finezyjnie broni bramkarz. Diogo Jota, no coś by się przydało tutaj zamieszać. Salah do Tonaliego, jeszcze raz. Wejdźmy w to pole karne, Paweł Dybala, no coś ty zrobił. Ale dobra, oddał nam gościu piłkę. I mamy gola, dwa do dwóch, remis w przypadku, ale ważne, że jest. Nie wiem, czemu Dybala wcześniej strzału nie oddał, jak strzelałem, ale, ale okej. O, w tym momencie, o, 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 o nie w tym jednak. No tylko nie teraz, tylko nie teraz. Gościu strzela, no trzy do dwóch w osiemdziesiątej ósmej minucie. No i nie jest dobrze, ale może, może ten kick-off w końcu zadziała, no.
Nie mów, że był spalony i tak to nic nie da, nie? Chociaż Luis Diaz, chociaż jeszcze na remis. Mo Salah, no proszę zrób to. Tak jest, Mohamed Salah. Udało się, udało się widzowie, chociaż... Chociaż na remis, no, no, no niezły mecz, no nie powiem, że nie, chociaż miałem duże problemy, żeby cokolwiek w tym meczu zrobić. Nie no widzowie, trzeba się tego gameplayu nauczyć, nie ma, że nie. Będę się starał, żeby było fajnie, bo naprawdę przyjemnie mi się gra, tylko trochę się denerwuję czasem, jak nic nie mogę zrobić po prostu i gościu mi każdą piłę zabiera. No ale w tym materiale to na tyle, oczywiście łapa w górę, jeżeli się materiał spodobał, zostaw subskrypcję, jeżeli nie masz i uważasz, że warto ją zostawić, a my słyszymy się niedługo. Jeszcze nie będzie daily, bo jeszcze się nie przeprowadziłem, ale jak się przeprowadzę, to daily będzie. Pozdrawiam.